Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy. Ostatnio pojawił się patch, balans, zmiany i te sprawy. Dlatego słuchajcie, pojawił się, można powiedzieć, nowy deck. Oczywiście, który już blangał jakiś czas temu, ale teraz, z okazji, słuchajcie, wzmocnień, no można powiedzieć, że otrzymał drugie życie. Słuchajcie, Swim na, na mobie dał nawet, słuchajcie, temu, tej talii właściwie literkę A. Więc naprawdę nieźle, do Eski blisko, tak? Czyli można powiedzieć, że tier drugi no jest całkiem sympatycznie, naprawdę. Słuchajcie, mowa tu o smokach. Wy wiecie oczywiście, o co chodzi, bo widzicie po tytule, po miniaturce, ale nie wiecie, co w tym deku mam, dlatego zapraszam na prezentację talii. No i tata, jesteśmy oczywiście przy prezentacji talii. Słuchajcie, zanim przejdę, słuchajcie, do omawiania jej, muszę wam coś powiedzieć. Potestowałem ją sobie na kilku grach, normalkach oczywiście. I powiem wam, że jedna jest tutaj zasadnicza um, <laughs> zasada. Shiv. Shyvany jest tutaj obowiązkowa. Zauważyłem, że nie dobieram Shyvany, przegrywam grę. E, mój przeciwnik dobrał Shyvany, wygrała mu po prostu grę. Także pamiętajcie, że Shyvany jest tutaj naprawdę silnym bohaterem i no talii smoków, no jest ważna po prostu. Moi drodzy, czym jest, kim jest Shyvany? Shyvany to jest o taka fajna dziewczyna, albo smok, jak to woli. I moi drodzy, ona przy ataku, kiedy już rzucimy ją na stół, klikniemy token ataku, zaatakujemy, dostaje jeden jeden. Plus furia, furia oczywiście tutaj smoki to jest w ogóle słowo klucz do smoków przede wszystkim. Słuchajcie, furia, gdy zabijamy jednostkę, przyznajemy tej e, karcie jeden jeden. W tym przypadku, gdyby sobie Shyvany kogoś ukatrupiła, wyrwała mu wnętrzności, no to dostałaby jeden jeden z furii i przy ataku jeden jeden. Natomiast widziałam, jak sojusznicze smoki zadałem dwanaście punktów obrażeń. Jest to naprawdę szybkie do zrobienia, ale jeszcze do tego wrócimy później. I słuchajcie, awansik. Pamiętajcie, czwarta runda, w ogóle e, pojawianie się Shyvany to jest bardzo ważne. Słuchajcie, smoczyczan, smoczyca właściwie Shyvany i można powiedzieć, no nie do końca jest aż tak dobra, jakby mogło się wydać, ale słuchajcie, robi to robotę. Bo tutaj już przy ataku przyznajmy dwa dwa i w tej rundzie, jeszcze przy okazji, stworzymy sobie w ręce ulotną kartę atak koszący. Czym jest ten atak koszą-, koszący? Słuchajcie, sojusznik i wróg uderzają siebie nawzajem. No to słuchajcie, to zaklęcie z Demacji bardzo dobrze nam znane, ale następnie, jeżeli sojusznik jest smokiem, ulecz go o dwa punkty. No to słuchajcie, nie muszę mówić, że to jest dobre, tak? Pod furię, pod leczenie, super sprawa. Także pamiętajcie, Shyvany jest tutaj ważna i tej statystyki są bardzo okej. Pamiętajcie o tym. Dodatkowo Aurelion też dostał e, wzmocnienie. Kto nie widział poprzedniego filmu z aktualizacją, zapraszam bardzo serdecznie. Słuchajcie, zamiast dwudziestu punktów, pięciu punktów mamy dwadzieścia. Przy zagraniu wzywamy astralną kartę o koszcie siedem lub wyższy. Możemy sobie oczywiście wybrać, bo to jest wyzwanie. Początek rundy, stwórz losową astralną kartę w ręce. Dziesiąta runda, ale jest możliwość rzucenia Aureliona po prostu wcześniej. Natomiast lepsza wersja tego naszego ukochanego smoka To jak widzicie dalej to samo, ale początek rundy stwórz losową astralną kartę w ręce. Twoje astralne karty kosztują zero. Ideolo, widzowie ideolo, naprawdę fantastyczna sprawa. Tylko tak jak mówię, on jest drogi, dziesiąta runda, ale jest szansa rzucić go wcześniej. I teraz sobie, słuchajcie, przejdźmy do pozostałych karcioszek. Przynęta na smoki zero trzy, co najwyżej może podefować, ale gdy rzucimy smoka, ten smok uderzy przynętę na smoki i pamiętajcie, furia zadziała i przy okazji dobierzemy kartę. Tak jak mówię, smoki. Ta talia, ona bardzo lubi rozstawienie stołu. Bardzo lubi, zaraz to zobaczycie, więc nie zdziwcie się, słuchajcie, jak do czwartej rundy tak naprawdę nic fajnego na stole nie zrobimy, bo prawdziwa zabawa zaczyna się w mid-game, gdzieś tam piąta, szósta, siódma runda. Słuchajcie, ym, zaklęcia, zaklęcia tu odgrywają dosyć ważną rolę, jest tutaj jedenaście, taką wersję sobie znalazłem. Bystry wzrok dwa dwa dajemy na jedną rundę, przy okazji tej jednostce, której damy tego buffa, przy okazji ona będzie mogła blokować nieuchwytne jednostki przeciwnika. No w obecnej mecie, słuchajcie, gdzie ta nami szalała, prawda, z Fizzem, no świetna sprawa. Pojedynek, furia, bardzo dużo punktów życia mają, zobaczycie też nasze smoki, więc bardzo fajna sprawa. Przy okazji możemy wyczyścić stół przeciwnika. Porucznik e, Smoczej Straży, pamiętajcie widzowie, że jego efekt, gdy mnie przywołasz i widzisz smoka, przyznaj, on musi widzieć smoka. Gdzie jest smok, mianowicie, widzowie, w ręce lub w grze. W grze, czyli na stole. To widzowie bardzo ważne, żebyście się nie przeliczyli. Będzie taka żółta ramka, gdy spełnicie ten warunek. Słuchajcie, zwiastunka. Przepraszam, za dużo się nawciągałem e, smoków chyba, tych oparów. Słuchajcie, sojusznicze smoki kosztują o jeden many mniej. Ona musi być na stole, żeby ten warunek zadziałał. E, dostała buffa, ona ma już teraz jeden punkcik zdrowia więcej, e, druga runda, więc jak sami widzicie, no nie ma tu za bardzo tych mocnych kart, ale spokojnie, zaraz do tego wrócimy. Smoczy uścisk, zaklęcie. Mamy do wyboru, albo dobieramy dwa różne smoki, lub przyznajemy sojuszniczym smokom plus jeden jeden i zmiażdżę. Dlaczego zmiażdżenie jest takie tu jest? Bo jest furia, widzowie. Shyvany jest gdzieś tam okolica siódma, ósma runda, ona jest w stanie wykręcić, słuchajcie, dwanaście punktów ataku. Przecież to jest mnóstwo. Słuchajcie, kolejna taka karcioszka, tak jak mówiłem, rozstawienie stołu. Zobaczcie, ile tu jest kart. Przynęta na smoki, zwiastunka i jeszcze zniszczony smoczy sta. Gdy sojusznik z furią zabije jednostkę, przyznaj mu dodatkowe jeden. No słuchajcie, talia kochająca rozstawienie stołu, ale to nie jest takie łatwe, widzowie. Pamiętajcie, zapamiętajcie moje słowa. To nie jest takie fajne, bo naprawdę ręka na start lubi trollować. No ale wyobraźmy sobie, że ta będzie ręka doskonała, no to Przepotężna talia. Słuchajcie, mamy tu jeszcze jedną wersję, słuchajcie, czwóreczki, yy, furia oczywiście, smok cztery cztery, Shift ma trzy cztery, ale już wyjaśniliśmy sobie ją. Yy, dlaczego tu jest Słoneczny Architekt? Talia ta, jak zauważyliście wcześniej, ma problemy, słuchajcie, z kontrolowaniem początkowych rund. No bo za bardzo nie chcemy rzucać do obrony tych kart, które musimy mieć, żeby jakoś tam te fajnie karty uruchamiać, prawda? Więc kradzież życia, pięć punktów, czwarta runda, bardzo fajna sprawa, plus jeszcze jedna jaśniejąca strażniczka, żeby tej kradzieży życia dodać więcej. Przypominam, że jeżeli spełnicie ten warunek, ten warunek pozostaje do końca gry lub oczywiście śmierci tej karty. Dodatkowo zaklęcie, zaklęcia tu odgrywają dosyć ważną rolę, a to do czyszczenia, do to, a to do uruchamiania furii oczywiście. Wyjący smok, przypominam, tak, mid game, szósta, siódma runda. Zobaczcie, można wyzwaniem ściągać karty przeciwnika, które sprawiają problemy. Smok zaćmienia, jedna z najciekawszych chyba kart w tej talii. Przy brzasku, Leona lubi to, lub Diana z Mroku też to lubi. Kolejny smok przy okazji brzasku, smok lub astralny, którego zagrasz, ma koszt zmniejszony o dwa. O tym wam mówi, o tym wam mówiłem, widzowie. Zobaczcie. Pokażę jeszcze na szybko do tej karty wrócę. Zwiastunka smoków. Jeden punkcik. Oczywiście jak mamy trzy, to trzy punkciki. I słuchajcie, smok zaćmienia i zauważcie, że Aurelion może się pojawić e, no w piątej rundzie oczywiście nie, no bo tak o, smok zaćmienia pojawia się w siódmej. Ale słuchajcie, ósma, siódma runda, tam przy dobrych wiatrach Aurelion naprawdę może się pojawić. I miałem już taką grę, że faktycznie jest możliwe i przy okazji jest w stanie spełnić ten warunek dwudziestu punktów. No dobra, ale wracając, widzowie, bo to jeszcze nie wszystko, bo jeszcze mamy tutaj zmrok. Stwórz w ręce losowego smoka i astralnego stronnika. Dlaczego to jest takie ważne? No bo widzowie, słuchajcie, czasami tych kart brakuje. No bo nie wiem, czy zauważyliście, ale tych dobór e, kart jest dosyć tutaj znikomy, jest bardzo tego mało. Jednostki są raczej drogie, nie ma tutaj zbyt dużo tanich jednostek, mamy tylko jedną jedyneczkę, widzę, to bardzo mało. Słuchajcie, no powiedziałem wam o tym wam deku bardzo dużo fajnych informacji, mam nadzieję, że z nich skorzystacie. No i co, zapraszam was na rozgrywkę i miejmy nadzieję, że zobaczycie coś ciekawego i pokażę wam siłę tej talii, jeżeli wszystko fajnie zagra. Także lecimy. No i czas zacząć naszą przygodę, moi drodzy. Zobaczmy, co nam tutaj dobierze. Zapomniałem wspomnieć, ale słuchajcie, gry, słuchajcie, ze smokami są długie. Nie wygracie w early, przeciwnik, no jeżeli ma fajną talię agro i ma dobre tempo, to raczej zwycięży. Dobrze, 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 dobrze. Słuchajcie, świetna czwóreczka. Tempo ataku na drugą, czwartą rundę, czyli parzyste liczby. Super sprawa. Czy dobór smoków jest taki ważny? Nie. Atak kradzież życia? Nie, nie. Potrzebuję, mówiłem wam, jedyneczki, dwójeczki, trójeczki, żeby fajnie uruchomić te karty, nie? Spróbujmy z taką ręką. Fajnie, że bardzo, właśnie chciałem to powiedzieć przed nagrywkami, bardzo dobrze, że spotkaliśmy taką talię. Naprawdę, świetnie, bo możecie zobaczyć i moją perspektywę, i perspektywę przeciwnika. Ja się cieszę.
Okej, przeciwnik ma fajne tempo, my mamy fajne tempo. W ogóle to jest najlepsze tempo, jakie spotkałem w tej grze do tej pory. I ja już, słuchajcie, pozbędę się tej karty.
Nosimy czerwień, by uczcić poległych.
On nie ma tutaj smoka. Ideolo. Tak jest, widzowie. O, czyżbyś ty tu chciał zagrać dwa plus? A już myślałem. Dobrze. Dobrze. I fajnie, podoba mi się to zagranie, inteligentne.
Przybywajcie, o chwalebne bestie!
Podoba mi się. Bardzo tutaj nas fajnie wybejtował, ale ta karta jeszcze żyje. No i zobaczcie, przeciwnik ma tutaj fajne tempo.
Smocza krew, demacjańskie serce. Niech krew zagotuje się w tobie, półsmoczyco.
Mm, jasne, że dorzucamy trójkę, pewnie.
Jakże krótka jest pamięć Demacji.
Dorzucamy, widzowie. No niestety tutaj Shift fajnie tutaj odbije się od dna. I cztery punkciki poszły się kochać. Widzowie, tak jak mówiłem, nie macie za dużo wyboru, bo te karty wszystkie są drogie. I słuchajcie, mamy szansę nawet zabić... Ale nie, zagramy pod Shift.
Niech nie zmylą cię pozory.
Mamy furię, mamy dodatkową furię.
Potwory z serca na to wciąż potwory.
I pytanie, co zagra przeciwnik, bo on musi teraz coś zagrać, żebyśmy spokojnie mogli rzucić.
Przepowiednie się spełniły!
Rzucił. Dobrze, więc my po kolei. Przeciwnik rzucił wszystko na stół. Nasza Shift tu będzie mieć bardzo fajne, słuchajcie, statystyki. Zobaczcie to. sześć siedem. Żadna z tych kart nie jest w stanie. Obrażenia są super. I to rozumiem. I to rozumiem. Mamy buffa, żeby się obronić teraz w tej rundzie fajnie. Powinniśmy zagrać tutaj dwójkę, ale musimy przeczekać to, bo przeciwnik, przypominam, ma tutaj...
Są dla mnie niczym.
A no właśnie, a no właśnie. Mam nadzieję, że nie skontruje nam Shift, bo mamy tylko i wyłącznie jedno zaklęcie plus ewentualnie jeden jeden. Na razie oczywiście Shyvany tutaj nie ginie i ba, ma nawet awans. Okej. Musimy się chyba tutaj pozwolić mu na atak, niestety. Obawiam się, że on wtedy to skontruje zagraniem za dwa punkty. Hmm, ciekawe, ciekawe, nie widziałem, nie mam tej, tego zaklęcia w swojej talii, więc to mnie zaskoczyło i to mi się bardzo podoba.
Spłoną, jak my niegdyś.
Musimy zagrać pod pauzę. Nie, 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 widzę, musimy uratować którąś z tych kart, bo tutaj coś będzie okej. Przeciwnik tak zagrał. Bardzo mi się to podoba. Naprawdę mi się to podoba. Bardzo spokojnie zagramy dwójeczkę, mamy super przewagę na stole.
Niebo ciemnieje z ich nadejściem!
Idealnie, widzowie, zobaczcie. Ale przeciwnik tutaj też inteligentnie. Dobrze, ja chyba zaryzykuję wszystko na jedną kartę. Wydaje mi się, że teraz powinieneś coś, kolego, rzucić, drogi.
Zobaczymy, kto okaże się mocniejszy.
Teraz powinieneś coś rzucić. I przeciwnik też nic nie rzuca, to mnie bardzo ciekawi. Bo jeżeli ma tutaj zaklęcia chociażby to, jeszcze słuchajcie, wez-, wyzwanie, no to nas tutaj ładnie pociśnie, ładnie nas tutaj pociśnie. Ale chyba warto zaryzykować, co?
Hmm, ciekawe.
Złamać ich ducha!
Shyvany byłaby z awansem.
Do roboty, żołnierzu!
Możemy uratować tutaj e, kartę, wybejtować. No spróbujmy, spróbujmy to zrobić. Spróbujmy, spróbujmy. To jest ryzyko, jest ryzyko, jest zabawa, bo przeciwnik ma sześć punktów, widzowie, to jest bardzo dużo. Mówiłem wam, jest tutaj sporo zaklęć, nawet. I tutaj chyba dwójeczka jest zagrana, co? Oj, tutaj kolego jest dwójeczka zagrywana, prawda? Shyvany za Shyvany tutaj latu, wlatuje raczej. Chyba że zagrane zaklęcie za pięć punktów i to też może być grane.
Nigdy nie każ smokowi czekać.
On tutaj korci, korci, cały czas zastanawia się chyba nad taką samą kartą. Co ty tutaj rzucisz, drogi kolego? Nie skontrujemy tego, nie ma... O, jest jeden jeden prawdopodobnie. I jeszcze buffik pewnie, żeby w stu procentach zabić nam Shyvany. Prawda? Zastanawiałem się, czy by nie złapać tej karty. Jest taka próba, tak? Tej karty nie uratujemy, widzowie, nie ma takiej opcji, ale możemy zabić tutaj mu chyba tę kartę, prawda? No tak! Widzowie, misklik. Misklik przepotężny.
Jakie to uczucie? Istna agonia.
Ukoś się przed moją prawdziwą
Znaczy z drugiej strony, zobaczcie, sześć by starczyło, tylko przez to, że ta karta tu uderzyła, dostanie tutaj faktycznie, bo sześć do sześciu, ale przecież jest jeszcze awans. Ja to, że to było zaklęcie błyskawiczne, widzowie, no to ja dałem ciała. Zobaczcie.
Jakie to uczucie?
Ale trzy punkty. Te trzy punkty są tutaj kluczowe. Ale on ma zmiażdżenie, ale tylko na jednej karcie. Hmm. Cały czas możemy ją zabić. Bardzo szybki atak. Oczywiście tu będzie buff.
Nadchodzą!
Czy on może skończyć grę? Nie wydaje mi się. Czy on może tu skończyć grę? W teorii mógłby. Mógłby to zrobić. Nasza Shyvany niestety i bez miażdżenia, i bez tego. Poświęćmy kartę tę, wy-, wytankujemy więcej obrażeń. Podoba mi się to.
No i niestety obawiam się, że ten sojusznik tutaj będzie uderzenie za chwilkę. Rzućmy tak. Nie wiem, co przeciwnik tutaj gra. Prawdopodobnie tu będzie... Uj, uj, uj. Ale to wciąż zabijamy ósemką. I jeszcze dwa. Świetne teraz tempo przeciwnika. No i w tym momencie mnie on ogrywa niestety. Czy ja wrócę do tej gry? Aureliona, Aurelion, o, jeszcze u niego mógłby się na dobrą sprawę pojawić. No i niestety jest atak koszący, który nie ma sensu, jeżeli atakujesz tutaj, prawda? Nie, w ogóle inaczej atakujesz, żeby uruchomić kartę. Ciekawe zagranie. W takim razie my musimy już dobrać, słuchajcie. Najpierw wydaje mi się, dam jeden jeden smokom. Zagramy sobie tak, żeby być na następną rundę w idealnym tempie zagrani. Ale niestety tutaj ile jest punkcików? siedem, siedem widzowie. A tutaj nasza furia ma niestety cztery punkty. A no właśnie, a no właśnie, to co? Mamy, słuchajcie, sześć punktów. Nie dobierzemy ani jednego zaklęcia, ani drugiego zaklęcia. Ale słuchajcie, to może być koniec gry. To może być koniec gry. Mhm. Trzy punkciki, idealnie. I mamy dwa zmiażdżenia. Widzowie, pytanie, czy on nas tu skontruje. On chce nas tu skontrować. No właśnie, on chce nas... To są trzy punkciki zdrowia, widzowie. To są trzy punkciki zdrowia, widzowie. Ale rzeczywiście poddaje! Czyżby nie miał żadnych zaklęć, które umożliwiłyby mu tu odkucie się? Ja tu się obawiałem tego zaklęcia, tutaj było tyle możliwości, widzę, on cały czas dobierał karty, a mimo wszystko poddał grę. No bardzo ciekawe, jestem zaskoczony, widzowie. Ciekawe. No dobra, no nic, zapraszam do kolejnej rozgrywki. Cieszę się, że słuchajcie, spotkaliśmy smoki i ba, na domiar dobrego w tym przypadku. Okej, to jest wersja Zoe, też testowałem. Słuchajcie, no dzisiaj Zoe, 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 teraz smoki, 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 smoki. Fajnie. Widzowie, chciałem wam tylko powiedzieć, że wymieniamy na pewno te trzy karty. I co chciałem wam powiedzieć, że testowałem wersję Zoe, bardzo mi się ona nie spodobała, nie przypadła mi do gustu i co najważniejsze, moi drodzy, wszyscy będą teraz grać smokami, więc macie chociaż fajny gameplay ze smoków, no. Ja chyba nazwę to tylko smoki, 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 taki będzie tytuł tego odcinka, widzowie. Ale dobrze, w poprzedniej grze, to chciałem powiedzieć przede wszystkim, w poprzedniej grze mieliśmy dużo farta, ja miałem farta, jeszcze tam zagrałem bardzo słabo z kartą za dwa punkty. Jest Shyvany, jest fajnie, ale jak sami widzicie, widzowie,
Psotnik nigdy nie przegrywa, bo Zoe zmienia zasady.
To przeciwnik ma lepsze tempo. No niestety, przeciwnik ma lepsze tempo. Musimy się pilnować. Przeciwnik już nam odskakuje. Oczywiście Zoe to nie problem. Zoe jest tutaj na pożarcie, prawda? No nie mamy, słuchajcie, niczego.
Zmienią kształt niebios i uformują ziemię!
No niestety, a tempo przeciwnika tutaj jest... Powiedziałbym... Zaczyna mnie martwić.
Smocza krew, demacjańskie serce.
Słuchajcie, jeszcze Shyvany.
Niech krew zagotuje się w tobie, półsmoczyco.
No i to nie wygląda dobrze.
Posmakujcie mojej furii.
Szybka porażka i do domu. Moi drodzy, dajcie mi sekundę. Triumfalny powrót, moi drodzy. Słuchajcie. I co? I co my teraz zrobimy, co? Mam plan. Mój plan jest taki. Zabijamy mu Zoe i jeszcze, słuchajcie, zagramy pod dwójkę.
Nosimy czerwień, by uczcić poległych.
Oby on tutaj zużył coś.
Rozpoznałbyś ich, gdybyś ich znów zobaczył, Drake'u?
Oby on, jeb, żeby go tak podkusiło. Wtedy zabijamy mu Shift i fajnie czyścimy stół i jesteśmy w świetnej sytuacji. Nawet nie wiem, czy nie zabijamy mu jednak tej karty. To brzmi jak dobry plan. Oby coś rzucił. No niestety, widzowie, nie zagrywa nic.
Gotować się do bitwy!
Ale to on będzie mieć ruch teraz. I my możemy go skontrować, jeżeli wszystko dobrze pójdzie.
Jak
Smoki zdrożały. Czy ty dasz pauzę tutaj?
Uważaj na swój oddech, co?
Okej.
Żołnierz musi wiedzieć, kiedy zejść z linii ognia.
Zaryzykujmy, widzowie, zaryzykujmy. Nie podoba mi się ten plan, ale... Poczekajcie, zagramy chyba tak, tak, tak. Ma, słuchajcie, dwa punkty i na pewno tutaj będą te dwa punkty, ale musimy zaryzykować, bo jeżeli ja teraz nie zaryzykuję, zobaczcie, jak ta Shyvany mi odskakuje w tym momencie. Ja do tej gry już nie wrócę, jeżeli ta Shyvany. Słuchajcie, spaliłem się na offie, że tak powiem, gdy nie nagrywałem, tylko testowałem dla was tę talię. Słuchajcie, spaliłem się na tym, że Shyvany była zbyt potężna.
Smoczy ogień tylko mnie umocni.
Kozacko, kozacko. No i wracamy do gry i nasz stół wygląda lepiej, ale to on ma dwa punkciki na zaklęcia. Podejrzewam, że tu pojawi się jeszcze jedna Shyvany. To by, to by było nawet wskazane w tym przypadku.
W smoczej straży znalazłam dom.
Niesamowite, widzowie, jest to, jak przeciwnicy mają bardzo dużo farta.
Jesteśmy twym ludem, Ano, a ty jesteś jednym z nas.
To jest niesamowite. Słuchajcie, mają, ma tutaj wyzwanie, więc musimy dać pauzę. Może go sprowokujemy do też zagrania pauzy, bo nie możemy tutaj sobie pozwolić rzucić zwiastunki smoku, bo ona zginie. Ona zginie, słuchajcie, przez to zagranie. Tutaj bardzo inteligentna karta, podoba mi się. Fajna, fajna, fajna.
No i zobaczcie, mogę zaryzykować wyjącego smoka, żeby zablokował Shyvany. Hmm. Tutaj jest furia, nie mamy kradzieży życia, ale ja mam pięć punktów, widzowie, jest duża szansa na to, że fajnie się rozklika. Dobra, pauza. Kontynuujmy mój plan. Dwójka.
Niebo ciemnieje tuż nadejściem.
Liczymy, że ta karta przeżyje. Liczymy, że ta karta przeżyje, bo może zginąć przez zaklęcie z Demacji. Ale ryzykujemy, widzowie, bo kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. No mam, mam, mam. Nie, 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 nie zostawił, słuchajcie, tych dwóch punktów o sobie tak, bo, aha, bo lubię. Nie, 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 widzowie, on coś trzyma. Dobra. Ta karta jest na razie nam niepotrzebna, bardzo fajna jedyneczka. Sprawdzamy, co zagra przeciwnik. Jeżeli tutaj rzuci coś drogiego, a raczej nie rzuci, bo gra bardzo inteligentnie. Bystro, trzeźwo tutaj zagrywa te karty. No widzicie, jak bardzo inteligentnie tutaj zagrał. A my, słuchajcie, dalej jesteśmy bez zaklęć.
Smocza krew, demacjańskie serce. Niech krew zagotuje się w tobie, pół.
Nasze tempo jest tragiczne. O tym wam mówiłem. Drogie karty, a nie mamy zaklęć, widzowie, jest koniec i to zabicie Shyvany. Okej, nawet nie wiedziałem, że ta karta tutaj jest.
Dla Czerwona!
Pff, znowu dwa punkty, nie możemy nic, widzowie, zagrać. Niepotrzebnie rzuciłem shift, bo mogłem czwórkę, widzowie, mniej straty wtedy. I to by było dużo lepiej. Postarajmy się wybejtować kartę, bo może ją mieć. Może tyle, możemy i tak spokojnie. O, nawet nie, nie wybejtowaliśmy, widzowie. No widzicie, nie mamy co zagrać. Druga Shyvany, dziękuję bardzo. Szkoda, szkoda, że przeciwnik ma po prostu... I tak wiem, nie ma lepszego rozdania, Uszaak, co ty mówisz? No niestety ma troszkę lepsze rozdanie, ma lepsze tempo. Rzucił bardzo drogą siódemeczkę. Znaczy siedem siedem rzucił. A my mamy wtedy czym blokować. Możemy zabić Shyvany. siedem. Nie zabijemy. Ale zaryzykować chyba warto. Warto.
Koniec świata jest coraz bliżej.
Warto i zaryzykuję. Jeżeli, po, jeżeli popełni błąd i zagra w złej kolejności karty, zabijemy mu Shyvany. Słuchajcie, e, <laughs> mimo że gramy na taką dobrą kartę, kartę gramy, nie możemy zabić mu Zoe, to jest hit. Cały czas. No i niestety przeciwnik zagrywa najlepsze możliwe rozdanie, widzowie. Nie, nie zagrywa. Jeden punkt. Czy ja zaryzykuję wszystko, widzowie? Tak też myślę. Ryzykuję wszystko, widzowie. W innym wypadku ja nie widzę tutaj powrotu do tej gry. Jak ma finishera, nie wydaje mi się, żeby miał finishera.
Uuu, i to nam robi robotę.
Nie okażę ci litości, Sevrosie.
Bo on teraz prawdopodobnie zużyje punkty, żeby zabić te dwie karty. A widzicie, nie zagrywa. Bardzo inteligentnie. Podoba mi się, jak bardzo inteligentnie ten gracz gra.
Ta ma niezły połysk.
Szkoda. My atakujemy tu już pełnym stołem, nie mamy co, oprócz tej jedynki, dwójki chyba. Ta, bo zagrasz furię pod siedem siedem. Dobrze, musimy to zrobić, widzowie. Nie zagrałem brzasku.
Świetliste uderzenie!
Brawo, Uszaak. Widzę triumfalny powrót na... na tuby.
Nie znają litości.
Okej. Atak. On tutaj zagra zaklęcie. On tutaj spokojnie zagra zaklęcia, myślę. Mhm. Nie, tutaj są grane zaklęcia, widzowie. Okej. pięć, sześć, jeden, jeden, pięć. Nie zabija nam, dobrze. I zagramy sobie teraz tak. Ta karta wtedy nie zginie. I mamy osiem osiem, mamy czym blokować w następnej rundzie. No nie, widzowie, prawdopodobnie teraz to będzie skontrowane, bo przeciwnik ma dużo lepsze tempo. Zobaczcie, ile ma kart w ręce przede wszystkim. Eee, odskoczył mi, słuchajcie, odskoczył mi niestety e, prawdopodobnie nie do nadrobienia. Zobaczcie, mamy fajnie rozłożony stół, ale co z tego, prawda? Okej, kontruje nas dokładnie tym samym. I Shyvany bez problemu, słuchajcie.
Ukoś się przed moją prawdziwą.
Zastanawiam się, widzowie, czy nie byłoby tutaj dobrym pomysłem dorzucenie uciszenia, widzowie, z Targonu, bo...
Agonia.
Bo boli, boli, widzowie. Zobaczcie, uciszenie w jedną osobę. Tutaj ósemeczka może spokojnie wydefować. Ale nie mamy uciszenia, widzowie. Zaklęcie. Niestety, widzowie, to jest koniec gry. Możemy dać płótną minkę, może będzie bystry nas zaatakuje. Hmm, to rzucenie tego Aureliona.
Czołem, Runeterro! Gotowa dać czadu?
Dlaczego ty to zagrałeś?
Architekt gwiazd.
Okej, zagrałeś to, bo masz buffa, tak? To jest twój plan, tak? Bo przecież ta karta... Um, rozumiem, że rzucasz... Poczekajcie, czemu on to zrobił? <laughs> Czemu on to zrobił?
Na kolana przede mną.
Proch i gwiezdny pył.
Musimy tak blokować niestety. I pytanie, jaka karta? Jaka karta tu będzie? Ale brakuje mi teraz uciszenia, co? Uciszenie? Wydaje mi się, że nie byłoby tu takie głupie. Okej, jest atak, zabija mi ten, zostaje zmiażdżenie. Rozumiem bazę. Nic by nie dało widzowie, on miał to wszystko pod kontrolą, ale gdybym miał tutaj zaklęcie, to było risky, widzowie. To było risky, naprawdę.
Jak można przegrać, mając po swojej stronie kosmicznego smoka?
Ciekawe. Ciekawe, widzowie, to było zagranie. Nie, naprawdę zastanawiam się nad uciszeniem, moi drodzy. Słuchajcie, no chyba wam starczy już smoków na dzisiaj, bo były co prawda dwie gry, no ale tak naprawdę były cztery talie, więc e, tyle. Mam nadzieję, że smoki wam się podobały. Mm, jeszcze raz uprzedzam, tak? Tempo niestety, to jest minus tej talii. Tempo musi być fajne, tak? Pierwsza, żebyśmy coś zagrali, druga, trzecia, czwarta. Tu wszystko jest uporządkowane. E, w przypadku, słuchajcie, takiej nami, no nie oszukujmy się, no nie trzeba tak ładnie porządkować kart. Można tam sobie pozwolić na rzucanie mm, jakiś tam, wiadomo, zagrywać na przykład pranka. Pranka możecie zagrać i na początku, i później, widzowie, macie możliwości. Tu tych możliwości, słuchajcie, brakuje. Być może ja słabiutko gram tym dekiem, widzieliście, popełniłem masę błędów, nawet nie będę ukrywać, ale chciałem wam te pokazać smoki. Ja nie jestem ich fanem, chciałem wam tylko je pokazać, więc jestem z siebie zadowolony mimo wszystko. Jeżeli wam się podobał odcinek, dajcie znać, czy smoki wracają do łask, czy nie. To wszystko na dzisiaj. Jo.